Dzień doberek moi drodzy, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. I uwaga, dzisiaj opowiem Wam o marce, którą na pewno dobrze kojarzycie z Instagrama głównie, a mianowicie o Hello Body. I poczekajcie, poczekajcie, nie wyłączajcie tego filmiku, bo to nie będzie kolejny filmik, w którym opowiem Wam o mojej super pielęgnacji z Hello Body. Nie, u mnie będzie to zrobione całkiem, całkiem inaczej. Słuchajcie, jest na to taki hype od takiego czasu, że nie byłabym sobą, jakbym nie sprawdziła tych kosmetyków swoim własnym, prywatnym, wybrednym okiem. Jakiś czas temu zaopatrzyłam się w te kosmetyki i postanowiłam, że zrobię Wam taki mały przegląd, przetestuję i powiem Wam, na co być może warto lub nie warto zwrócić swoją uwagę. W szczególności zmotywowało mnie do tego to, że często dostaję od Was wiadomości, że jak coś kupuję z Twojego polecenia, czyli z mojego, to Wam się to sprawdza i że lubicie moje szczere opinie, bo często jest na coś jakiś hype, a ja tego, no, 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 no nie sprawdza mi się to, więc dzisiaj postanowiłam wziąć e, pod lupę taką, no, no kultową jednak markę, o której wszyscy mówią wszędzie już od tylu miesięcy. Postanowiłam, że zrobię Wam takie, takie zestawienie mniej więcej, od którego momentu filmiku o czym będę mówić, żeby było Wam trochę łatwiej, ale żeby już nie przedłużać, to zaczynamy, zrobimy sobie razem taką pielęgnację mini i będę Wam mówić o każdym kosmetyku po kolei. Mam tutaj, słuchajcie, nie wiem ile, jedenaście produktów. Linki do tych wszystkich produktów podam Wam w opisie, bo być może coś Was zainteresuje, a poczekajcie do końca, bo coś jeszcze dla Was będę miała. Jeszcze zanim zaczniemy o kosmetykach, to opowiem Wam trochę o mojej cerze, żebyście mogli mniej więcej ją poznać, abyście wiedzieli, czy być może któryś z kosmetyków również Wam podpasuje. A więc moja skóra jest dość sucha, mam delikatne problemy z takimi sińcami pod oczami, mam pryszcze e, oraz moja skóra jest bardzo wymagająca i często mam taką sytuację, że po prostu kupuję jakiś kosmetyk i on idzie do kosza, bo po prostu albo skóra mnie piecze, albo mnie uczula, także ja bardzo nie eksperymentuję z kosmetykami, no ale wiecie, tu mamy wyjątkową sytuację, bo jak się okazało, moje problemy skórne nie są związane z tym, jakich kosmetyków używam. Stwierdzam, że moja skóra jest wymagająca i taka bardzo delikatna, więc um, tutaj kosmetyki Hello Body mają, mają bardzo ważne zadanie. Mają mnie nie podrażnić, mają mnie po nich nie wysypać, no i przede wszystkim mają działać tak jak należy. Nie mam umywalki w pokoju, a więc już poza kamerą umyłam sobie twarz tą pianką Coco Fresh, która jest Wam na pewno bardzo dobrze właśnie znana. Jeżeli chodzi o produkty do mycia twarzy, to dla mnie bardzo ważne jest to, aby po umyciu nie było takiego efektu ściągnięcia na twarzy, żeby skóra była, żebym czuła takie dokładne oczyszczenie.
No i tak to, to są tak naprawdę moje wymagania, jeżeli chodzi o produkty do mycia twarzy. I ta pianka Coco Fresh e, spełnia moje wymagania, a dodatkowo ma piękny zapach, więc tutaj nad tym się po prostu nie będę rozwodzić. E, ten kosmetyk e, jak dla mnie jest bardzo dobry i nie ma tutaj co więcej się nad nim rozwodzić. Drugi krok to jest tonik. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to pewnie wiecie, że moja przygoda z tonikami jest jak wyboista droga, bo kupowałam różne i zazwyczaj wszystkie lądowały w koszu, ponieważ piekła mnie po nich skóra. Jedyny tonik, jaki używałam, to taki, który e, kosmetolog zrobiła mi sama z kwasami. No i to był tonik, który w miarę mogłam używać, ale jak mi się skończył, to przestałam i w rezultacie nie używam żadnego tonika. Ja wiem, że to jest straszne i tak się nie powinno, ale niestety nic mnie nie zadowalało. E, więc tutaj mam taki tonik e, Cara Relief i ona jest tak, ten tonik jest również taki, i ten tonik jest właśnie przeznaczony do takiej e, skóry wrażliwej, czyli tak jak moja właśnie. E, jest tutaj też olej z awokado, a jak wiemy, awokado to jest w ogóle cud i złoto. I jeżeli chodzi o ten tonik, no to ten tonik, słuchajcie, jest dla mnie ok. Dla mnie najważniejsze jest, tak jak mówię w toniku, żeby skóra mnie nie piekła, a resztę co on ma zrobić, no to po prostu już e, zrobi sobie wewnętrznie, ale no tak jak mówię, nie czuję takiego mm, pieczenia, więc jest wszystko ok. Tonik nakładam sobie właśnie dłońmi, aby po prostu nie marnować go na waciki. Tak gdzieś kiedyś przeczytałam i tak właśnie robię. Także tonik już mamy, przechodzimy dalej. Teraz wspomnę tutaj tak szybciutko o takich dwóch produktach, które używam wieczorem, a my teraz mamy poranek, więc, więc tego nie będę używać. Ale powiem tutaj o serum Rose Divine. Jest to takie dobre, bym powiedziała, jeżeli ktoś lubi serum, bo nie każdy używa. Serum to jest takie dobre dopełnienie pielęgnacji, w szczególności wieczornej, no bo tak jakby jest tutaj napisane, że jest to kosmetyk przeznaczony do wieczornej pielęgnacji i mi się sprawdza ok. On ma być taki e, też normalizujący do właśnie takiej dosyć problematycznej cery, aby trochę zniwelować te zaczerwienienia, które no ja niestety mam. Może teraz ich nie widzicie, ale to dla Was lepiej. E, tak samo jak i e, maska Cara Rescue. Tą maskę robię sobie właśnie zazwyczaj wieczorem, jak robię sobie takie a la spa. E, w nim e, również jest właśnie olej z awokado oraz mąka owsiana. To jest e, maska taka biała glinka, ją się właśnie nakłada na tak dziesięć piętnaście minut, później się ją zmywa. Ja nie jestem zbytnio fanką takich masek właśnie nakładanych, raczej wolę takie w płachcie, ale jeżeli chodzi o jej funkcję, to ma ona oczyszczać naszą skórę i tak jak mówię, jeżeli chodzi o wieczorną pielęgnację, to jest to e, fajny produkt, fajne dopełnienie, właśnie tak jak również i te serum, które Wam pokazałam. A teraz lecimy dalej, bo moja skóra już czeka na dalsze produkty. Teraz słuchajcie, przejdziemy sobie do kremów. Mam krem i na dzień, i na noc. E, I słuchajcie, tak.
Moja skóra, podkreślę to dzisiaj, bo chyba piąty raz w tym filmiku, jest bardzo wymagająca, jeżeli chodzi również o kremy nawilżające. Często te kremy po prostu, mam wrażenie, że moja skóra je wchłania, a mimo to skóra jest sucha na zewnątrz i nie jest taka nawilżona, nawodniona. Także ja już zacznę sobie aplikować ten kremik. I tak jak mówię, ciężko jest zaspokoić potrzeby mojej cery, żeby ona była jednocześnie nawilżona, żebym czuła takie, taki efekt, że ona nie jest odwodniona oraz jednocześnie, żeby ten krem nie był tłusty, bo ważne jest to, żeby krem na dzień dla osób, które się malują, a ja się czasem maluję, zdarza mi się, żeby po prostu dobrze się trzymał na nim makijaż i żeby się nie rolował. Ja jak od pierwszego dnia od razu jak dostałam tą paczkę, to od razu po prostu e, zrobiłam sobie tą pielęgnację i zaczęłam robić makijaż, żeby sprawdzić, czy ten krem aby na pewno dobrze będzie funkcjonował pod makijażem. No pachnie pięknie, <laughs> to trzeba też przyznać. I, i tak słuchajcie, ten krem spełnia moje wymagania, jeżeli chodzi o nawilżenie na dzień. E, czujecie takie delikatne nawilżenie, ale mimo to ta skóra nie jest taka bardzo tłusta. Ten krem jest również bardzo dobry pod makijaż, tak jak mówię. No i tu jestem bardzo zaskoczona, bo tak jak mówię, ciężko jest mnie w tej kwestii zadowolić. E, taka sama sprawa jest z tym kremem na noc, tu jest już ten kokosowy, Cocosoft, e, na noc, na wieczór. Ważne jest, aby krem na wieczór, przynajmniej dla mnie, no i podobno to jest dobre w pielęgnacji, jeżeli krem na wieczór jest taki właśnie bardziej tłusty, bo on ma nam całą noc, wiecie, nawilżać tą twarz i trzymać ją, żeby ona rano nie była sucha. I ten krem jest w porządku, jest naprawdę bardzo fajny i ja kiedy rano wstaję, to od razu macam swoją buźkę, sprawdzić, w jakim ona jest stanie, czy ona nie jest przesuszona i jest takiej normalnej struktury. Nie jest właśnie przesuszona, nie ma suchych skórek, jest ok, jest gotowa do porannej pielęgnacji, także te kosmetyki dla mnie są bardzo, bardzo fajne. Teraz słuchajcie, przejdziemy do takiego mojego top of the top. Że to są produkty, które, które ja bym Wam po prostu poleciła już tak w ciemno, absolutnie w ciemno. Nałożę sobie jeszcze tak właśnie na usta balsam. Słuchajcie, moje top of the top. Krem pod oczy to jest coś, czego ja potrzebowałam w swoim życiu. I słuchajcie, mam tutaj Caralook, taki kremik właśnie, który, który jest moim zbawieniem. To raz. I dlatego nazwałam ten produkt, wystarczy w sumie, zaliczyłam ten produkt do moich produktów top of the top. Przede wszystkim dlatego, że malutka ilość wystarcza tutaj pod powiekę oraz na powiekę, bo krem pod oczy też się powinno tutaj nakładać i właśnie opuszkami palców delikatnie. Najlepiej to w ogóle wklepywać, ale to by trwało wieki.
Ten krem, słuchajcie, cudownie rozjaśnia, cudownie rozjaśnia. Ja go uwielbiam, on daje taki glow pod okiem. E, I też właśnie jest ważne to, żeby pod makijaż e, był, wiecie, żeby się też właśnie nie rolował, bo korektory są często ciężkie i no niestety nie wygląda to dobrze pod okiem, a ten krem sobie daje radę. I co również jest dla mnie ważne, moja skóra pod okiem po użyciu tego kremu nie jest taka tępa, nie jest sucha, bo, bo czasem skóra pod okiem właśnie, jeżeli się użyje takiego słabszego kremu, jest taka dość tępa i szybko się z powrotem, wiecie, wysusza, a ten krem przez to, że jest taki gęsty, to właśnie y, sprawia, że ta skóra pod okiem jest taka mięciutka i to jest dla mnie w ogóle coś absolutnie y, hitowego i ten krem to jest w ogóle mój ulubieniec i przede wszystkim to, nie wiem, czy już o tym wspomniałam, ale jeżeli tak, to wspomnę jeszcze raz, to, że jest bardzo wydajny, bardzo malutko jego wystarczy dosłownie na końcówkę palca i starcza na duży obszar, przez to jest właśnie wydajny, także to jest mój produkt top of the top. No i mój drugi top of the top, znaczy tak jak mówiłam, tamte kremy na dzień i na noc też są super, ale takie moje odkrycie, które najbardziej mi się najbardziej, najbardziej podoba, to jest druga rzecz, to jest taki trochę bajer, można by powiedzieć. To jest taki spray do twarzy Coco Cool i słuchajcie, ja... To, to jest taki bajer, można powiedzieć. To nie jest aż takie niezbędne do waszej pie-, o Jezu, otworzyłam już pachnie. To nie jest aż takie niezbędne do waszej pielęgnacji, ale jeżeli lubicie taki efekt ukojenia, ja na przykład psikam sobie tym już moją twarz po makijażu, żeby tak ją odświeżyć, e, albo właśnie, o wow, po pielęgnacji już takiej skończonej, żeby właśnie tą skórę jeszcze odświeżyć, dodatkowo nawodnić. E, i w ogóle czuję, jakby moja twarz była w jakimś kokosowym niebie teraz, więc to jest, słuchajcie, to jest produkt no cudowny. Po popsikaniu swojej cery tym produktem już ewidentnie czujecie się jak po wyjściu ze spa, po tej całej rutynie, po tej całej pielęgnacji. Po prostu fajne odświeżenie e, dla waszego i makijażu, i dla waszej pielęgnacji, więc jeżeli możecie sobie na takie coś pozwolić, to koniecznie spróbujcie, na pewno nie pożałujecie. Moja pielęgnacja jest już prawie skończona, ale jeszcze powiem Wam tutaj tak szybciutko o takich e, trzech produktach, nad którymi już tak bardzo się nie będę rozwodzić. Są to, słuchajcie, takie dwa boostery. E, jeden to jest e, kwas hialuronowy, a drugi to jest niacinamide. <laughs> Nigdy nie potrafię tego wymówić. Jeżeli obserwujecie mnie na Insta, tak mogę powiedzieć od pół roku, to na pewno wiecie, że ja już takich boosterów używałam, więc po prostu e, kontynuowanie tego jest dla mnie ok.
E, kwas hialuronowy wiadomo na zmarszczki, żeby, wiecie, sobie opóźnić proces starzenia. Nie jest zły, nie jest to tylko, wiecie, produkt dla osób, które już mają zmarszczki, ale też żeby sobie zapobiec. Dodatkowo kwas hialuronowy również nawilża, więc ja lubię ten produkt. Dodatkowo ja uwielbiam produkty z pipetą, także, e, także to jest coś dla mnie tak samo jak e, i tamto serum. Oraz ten niacinamide to jest, słuchajcie, fajny produkt właśnie dla osób, które mają problemy e, z cerą. Jeżeli, jeszcze tu muszę podkreślić, jeżeli to nie są problemy z cerą wywołane od wewnątrz, na przykład jakąś bakterią we krwi albo na przykład problemy hormonalne, no bo wtedy niestety takie zewnętrzne czynniki zbytnio nie pomagają. Jeżeli chodzi o mnie, to moje problemy z cerą nie są spowodowane czynnikami zewnętrznymi, czyli na przykład złą dietą, złymi produktami, więc to, ten niacinamide mi, że tak powiem, trochę uspokaja ten problem, ale go nie usuwa w stu procentach. Jeżeli macie na przykład, wiecie, jakiś taki wyprysk przedokresowy czy coś, no to y, może Wam to pomóc, tak samo jak ten e, Rose S O S, taki produkt właśnie typowo punktowy. Dla mnie, na moje problemy, które nie są spowodowane właśnie na przykład złą dietą albo wiecie, że nie są takie pojedyncze pryszcze, to on delikatnie je tak uspokaja, że one się bardziej jakoś nie roznoszą, nie rosną takie, wiecie, wielkie pryszcze. I teraz tak już całkiem podsumowując tą markę, o której jest tak głośno, o której jest tyle szumu i również hejtu, słuchajcie, ja, tak jak widzieliście, tak jak Wam opowiedziałam o każdym produkcie, produkty mi nie szkodzą, spełniają moje oczekiwania, w szczególności, tak jak mówiłam, kremiki nawilżające, kremik pod oczy, czy nawet ten bajer, ta mgiełka kokosowa taka do twarzy. Dla mnie się akurat to sprawdziło, być może dla Was również się sprawdzi, może warto spróbować. Warto również dodać, że kosmetyki nie są testowane na zwierzętach oraz e, są z naturalnych składników, więc jeżeli preferujecie takie kosmetyki, to jest to, to będzie to dla Was dobry wybór przede wszystkim. Oraz jeżeli macie skórę podobną do mojej, czyli suchą, taką dość problematyczną i wymagającą, to również możecie spróbować sobie tych kosmetyków, w szczególności właśnie e, kremu na dzień, na noc i na przykład toniku. E, w sumie pianka do twarzy też jest bardzo fajna. A jeżeli lubicie jeszcze sobie czasem zaszaleć, to możecie sobie również pozwolić właśnie na tą mgiełkę kokosową, taką orzeźwiającą. No słuchajcie, cała ta pielęgnacja, wiadomo, że kosmetyki najlepiej działają razem, dlatego zazwyczaj e, każda firma jakby proponuje już cały taki zestaw pielęgnacyjny, bo po prostu te kosmetyki się ze sobą łączą i jest po prostu, wiecie, najlepszy efekt, także myślę, że warto spróbować, e, przetestować na sobie. Jeżeli coś Wam wpadło w oko, coś Wam się spodobało i wierzycie, że może Wam pomóc, bo bo macie na przykład podobne oczekiwania co do moich, to możecie sobie przetestować takie właśnie kosmetyki. I w związku z tym mam dla Was kod rabatowy, kod rabatowy Kitka czterdzieści, który działa na zamówienie powyżej dwustu złotych. Jeżeli zrobicie sobie takie zakupy za ponad dwieście złotych, czyli wybierzecie sobie takich kilka produktów, to po prostu będziecie mieli czterdzieści procent zniżki. Ta promocja, mój kod działa do końca marca, także zapraszam Was, jeżeli chcecie sobie spróbować. Linki do tych kosmetyków macie w opisie na dole. Tak jak mówię, zachęcam do próbowania, zachęcam do testowania, bo no ja jestem w szoku. Wiecie, ja nie lubię, jak ktoś poleca mm, takie rzeczy, jak ma, wiecie, idealną cerę, nie ma z nią problemów, wiecie, nie jest jakaś przesuszona i wtedy mówi, jakie te kosmetyki są super. No, zdarzało mi się na Instagramie widzieć takie opinie, że o, pomogło mi, bo miałam problemy ze skórą. Nie, słuchajcie, te osoby, które akurat to niektóre pokazywały, takie niektóre osoby, wiem, że nie, nie miały problemów ze skórą, bo obserwuję je od kilku lat, więc po co wciskać ludziom taki kit? Ja mam problemy ze skórą i mówię, jak na mnie to działa i jak mi się sprawdzają te kosmetyki. I tutaj nie ma żadnego bullshitu, bo ja Wam nigdy nie polecam czegoś, co mi się nie sprawdza. Zresztą tutaj dałam Wam również taką trochę hierarchię um, od tych top of the top do tych takich bardzo fajnych produktów, które akurat mi się sprawdzały. Także, no słuchajcie, decyzja pozostaje w Waszych rękach. Piszcie, co myślicie. Na Instagramie również e, zapytałam Was ostatnio, jakie jeszcze takie popularne marki chcielibyście, abym przetestowała. W ogóle właśnie zapraszam Was na mojego Instagrama, żebyście mnie tam zaobserwowali, bo tam też mówimy sobie o tym właśnie, co będziemy nagrywać. Jesteśmy tam bardziej na bieżąco. E, także zapraszam Was tam mm, bardzo serdecznie. Ja idę, może się pomaluję, może coś, jak już zrobiłam taką full pielęgnację, a może zostawię cerę, żeby sobie pooddychała. E, także dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się spodobał. Piszcie, co myślicie. I co, widzimy się niedługo w nowym filmiku. Do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru.